Here are the headlines.
Cześć, testujemy dzisiaj auto.
Polo.
G T I.
A to auto?
Przejdziemy się na tor, pojeździmy w ruchu miejskim, zobaczymy, jak to się zachowuje i tak dalej. Yo!
Musicie obejrzeć uważnie tego vloga i powiedzieć, czy wam się podoba i jak wypadł ten nasz test. Nie jest taki super profesjonalny, jest taki po prostu czysto for fun.
O, fajnie to się zbiera.
Baby mówią, że fajnie to się zbiera. Znajdujemy się na torze <laughs> i będziemy testować Volkswagena Polo G T I. Brakuje mi hydra. Cała. Wypadła nam kamerka i nie będzie więcej nagrań ze środka.
Agresja w jeździe, dawaj.
Jaka agresja w jeździe, ja tu mam...
No czekam.
Nie ma agresji. Ja jeżdżę jak cipa. Przepisowo.
Cześć, Danielku.
Cześć. Co, jedziemy?
Pojedźmy.
Pinki pasy zapnij. Luz troszkę ucieka, jest delikatnie nad podsterowny.
Gimbal świruje tutaj.
Świruje?
No.
<laughs> Nie wyrabia.
<laughs> Nie, mo nie mogę go normalnie <laughs> utrzymać na tobie. Albo na tobie, albo na szybie, nie wiem, cokolwiek.
Ale fajne jest to auto, bo fajnie rwie. Zajebiście rwie. No jest to zajebiście przyjemne auto jest, muszę przyznać.
Auto tak, gimbal niekoniecznie. <laughs>
Fotele też fajnie trzymają, bo
Fotele fajnie trzymają, Integrant zgoni ogólnie. Gimbal świruje jeszcze bardziej.
Kontrola trakcji tylko się włącza co chwilę.
Średnio bym powiedział. Nic nie mogłem zobaczyć nawet.
Dlaczego nie mogłeś nic zobaczyć?
Yy, wie pani co, no, problem jest taki, że jak się pilnujesz w tym fotelu i próbujesz ogarniać tego gimbala, a on lata o tak. Próbujesz złapać szybę, łapiesz Daniela, łapiesz Daniela, próbujesz złapać szybę, nie? Więc yy, średnio. Nie, no to jeśli, jeśli wybierając między C H R-ką a, a polówką, to nawet nie ma, nie ma sensu myśleć, no. Ale z drugiej strony za to można mieć trzyletniego Golfa R, który robi trzy razy większą robotę.
Fajne. No można, no.
No.
O tym nie pomyślałam.
I jest też nowy, i świeży, i ładny, powiedzmy. Fu, Golf jest ładny, to powiedziałem. Nie no, ładnie wygląda.
Patrz, jak z daleka ładnie wygląda.
Pawaj się tym widokiem.
O!
Schłodziłem delikatnie hamulce, bo troszeczkę daliśmy za dużo.
Przepraszam, muszę otworzyć te drzwi.
Czekaj, w tym samochodzie siedzę, proszę pani.
Ja na Warszawską poproszę, do widzenia.
<laughs> Także tak, schłodziłem trochę hamulce, bo niestety troszeczkę za dużo miodu jej dałem. E, ale ogólnie muszę przyznać, że jest zajebiście przesympatycznym samochodem i mógłbym jeździć takim codziennie do pracy.
Z tyłu za Danielem tak mało miejsca, że paczkę frytek ciężko wcisnąć.
Hamulce są fajnie teraz, <laughs> no złe.
Złe. I tory są złe.
Nie no, są złe. Tory są złe, koła są złe, nawierzchnia była zła, wszystko było złe, nie.
Jeździło się przyjemnie, z tym, że za Danielem jest tak mało miejsca, że ciężko wcisnąć paczkę frytek. No i, i paczkę fretek?
A fretek? Fretek.
Kto ma paczkę fretek? Halo? Kto ma paczkę fretek?
Nie wiem. Fretka. O, zgasła kontrolka. Zajebiście. A nie, się odpaliło. Yy, nie, no bałem się, że wyskoczył błąd od przegrzanych hamulcy, ale jednak nie. Jest wszystko w porządku, wyłączyłem, odpaliłem. Jest okej. Schłodziłem hamulce profesjonalnie.
Zawsze muszę się poprawiać po Danielu. Zawsze. Musiał taki duży urosnąć? Że auta, które nawet mają tryb sport, nie są w ogóle, w ogóle przystosowane do jazdy na torze. Dlatego, że po dłuższym katowaniu, u nas oczywiście to się nie stało. Katowanie w sumie to też złe słowo. Po prostu po dłuższej jeździe na torze, bardziej agresywnej, te auta nie dają rady. W większej ilości przypadków siadają na przykład chłodnice, bo nie wyrabia chłodzenie, albo e, grzeją się hamulce, tak jak tutaj. Więc pomimo tego, że tak się wszystkie firmy chwalą, tu nie chodzi konkretnie o Volkswagena, że jest super e, sport e, i tak dalej, e, i mamy tą funkcję sportu, no to jednak lipa, bo pojedziemy na tor, chcemy poszaleć i wcześniej czy później to jest chwila, moment, ale coś się zepsuje. No i patrz, i patrz, pojechał. Nie zaczekał, nie zaczekał. Nie! No, przepraszam. Myślałam, że pojadą, no. Atencjusze, tego jeszcze świat nie widział, to co będzie.
<laughs> Czy nie? To ma podobno system, że jak podjeżdżasz za blisko do auta, to sam hamuje. Chcemy spróbować?
Dawaj.
<laughs> Odważna jedyna! Ty, a jak jednak wjadę w niego? No to znaczy, że system nie działa. No. <laughs> I co powiem dla...
To wtedy złożysz reklamację.
I co powiem właścicielowi? Ty sorry, system nie zadziałał.
Można było folię bąbelkową załatwić, wtedy można było sprawdzić.
Kaczkę było trzeba powiesić. Nie to, że driftuję i potrzebuję pieniążki na inne cele, to wzięłabym go sobie, kupiłabym go. Bo jest super fajnym autkiem, robi mrał.
Buzi, no daj mu buzi, no powiedz, że, powiedz, że go kochasz, no.
Nie no, cztery garki, dobrze mówiłem.
Cztery. Chyba że tylko osłona fake.
Nie no, ty. Tutaj raczej tego się...
<laughs>
O. Nie no, cztery garki, cztery świeczki.
No, cztery.
Spodobało się jej. Ciepło się jej tu zrobiło. Ty, no fajnie, no. To jest dobre miejsce na silnik.
<laughs> Tak, to jest dobre miejsce na silnik.
Tak, to jest silnik, to jest dobre miejsce na silnik, zgadza się. O, turbawka z tyłu? Hmm. A chłodziłaś turbo?
A gdzie akumulator?
Tu. Nie, tu nie ma. Z tyłu pewnie w bagażniku.
Ja wiem, gdzie jest. <laughs> Nie powiem.
Dobry rozkład masy.
Do bagażnika wskakuje.
Daniel!
Ja się tak nie bawię! A! Nie zmieszczę.
Ładuj się!
Eee, moje kolana. Eee! Eee! Moje nogi! Au! Nie domknął się.
I mówię, gdzie jest Daniel?
Polecam jeździć w bagażniku dużym osobom. Nie bawię się tak więcej. Nara.
Proszę bardzo. Spakowałam cię. Zapraszam.
Yy, nie. Tak też nie. A tak już razem z walizką nie wejdę.
Ale druga walizka też nie wejdzie.
Druga walizka? No nie.
Chyba, że tak na górę.
No też nie. Chyba że zdejmiesz tą półkę, ale wtedy pobijesz szybę.
No właśnie.
Czyli na wakacje się nie nadaje. Ale zawsze dziecko można spakować tu, a walizkę spakować na przykład tu. Wtedy tu wejdą dwie na pewno.
Ziomeczki. Czy kupiłbyś mi takie auto?
Daniel, nie wstydź się.
Kupiłbym jej ten samochód z tego względu, że jest bardzo kobiecy i jest samochodem z pazurem. Jest takim autem z pazurem. Uuu. <laughs> Ale bym się wygrzmocił do tyłu. Kupiłbym to auto sobie na co dzień? Nie. Ale kupiłbym je swojej fretce. Bo wydaje mi się, że jednak ten samochód bardziej przemawia i jest bardziej kobiecy jednak. Chociaż nie ukrywam, że bardzo przyjemnie mi się nim jeździło. Fajnie, jest, jest fajne i wygodne, ale nie dla mnie. Ja jednak wolę auta z tylnym napędem i z większym pazurem, i z większą pojemnością, z większą mocą. No ale ja jestem mężczyzną, tak? Więc nie bierzcie tego pod uwagę.
No ale nie ma co ukrywać. Tutaj jest dwa zero silnik, ale jest dwieście koni, czyli tak naprawdę jest czym się odpychać.
dwa zero, dwieście koni. Jest.
I
Na pewno nie jeden samochód na ulicy zostałby zaskoczony przez tego małego pryszcza. Waży on jakieś tysiąc trzysta kilo, więc od naszej trójeczki, polóweczki jest cięższy o jakieś czterysta kilogramów, no ale ma dużo więcej mocy.
W sumie to poprawne, po, poprawne auto, bardzo poprawnie jeździ, skręca, hamuje, hamuje nawet wręcz bardzo dobrze, o ile się nie przegrzeją hamulce, bo to duży problem tego samochodu, skoro po trzech kółkach się przegrzało. No, średnio bym powiedział, chociaż myślę, że żeby tu wrzucić jakieś lepsze klocki, lepsze tarcze delikatnie.
Nie chodzi, ja mogę powiedzieć, że ten samochód ładnie wygląda, jest bardzo kobiecy i sama mogłabym takim jeździć.
dobrze przyspiesza. Ja lubię szybkie autka. Jest to fajne, kompaktowe Polo G T I. Więc swoje Polo za tysiąc złotych bardzo chętnie zamieniłabym.
Katalogowo skrzynia szóstka bez D S G kosztuje osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt, a z D S G dziewięćdziesiąt jeden, ślepy jestem, dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych.
I stwierdzam, że siedząc za mamą, to jak ona siedzi blisko kierownicy, to ja mam jeszcze miejsce na nogi.
Ja jestem najmniejsza, więc siedzę na środku i jest okej.
Więc jest okej.
A ja jestem średni, a siedzę za małą siostrą, która jest mocno odsunięta, więc tak średnio.
Gdzie jest tato tego wszystkiego? Boże, czy ja mam tyle dzieci? Gdzie jest ojciec?
Zajebiście.
Janusz, otwórz.
To ja specjalnie zostawiłem drzwi otwarte, żeby być dżentelmenem.
Nie nagrywaj, nie nagrywaj jej. O, jaka brudna.
Chciałabym Wam e, przedstawić e, współwłaściciela firmy, Piotrze.
Cześć, jestem Piotr Fijałkowski, współwłaściciel firmy Fest Rent Car w Białymstoku.
My dzięki Piotrowi mogliśmy wziąć Polo na weekend i trochę je potestować, także dziękujemy mu bardzo serdecznie. Dziękujemy Ci, Piotrze.
Dziękuję.
Mamy nadzieję, że w przyszłości, jak chłopaki się trochę rozwiną, będziemy mieli możliwość wypożyczania od nich jakichś innych samochodów i przedstawiania, przedstawiania Wam ich w naszych filmach. A Piotr może coś przy okazji więcej powie o swojej firmie, o wypożyczaniu i tak dalej.
Tak, generalnie jesteśmy nową firmą, działamy na rynku białostockim od około miesiąca. E, Taki samochód możecie wypożyczyć, e, wchodząc na przykład na naszą stronę fest rent car kropka p l lub na naszego Facebooka lub Instagrama Fest Rent Car. E, Myślę, że są dosyć korzystne ceny.
Czy przewidujecie zakup jakiegoś jeszcze innego modelu w najbliższym czasie?
Tak, następnym samochodem, jaki przewidujemy, będzie albo jakiś Mercedes A M G lub e, coś z Audi. Oczywiście zrobimy Wam jakąś ankietę, żebyś to, żebyście Wy to wybierali.
Czyli celujecie w autka wyżej.
E, tak, celujemy w auta sportowe lub marki premium.
To bardzo fajny kierunek z tego względu, że tego nie ma, szczególnie w Białymstoku. A na pewno podejrzewam, że będzie duże zainteresowanie.
Tak, właśnie to jest nisza dos-, e, w Białymstoku. Przeważnie są po prostu zwykłe wypożyczanie lub czasem mają po prostu jakieś jedno albo dwa autka bardziej sportowe.
No tutaj jednak mimo wszystko będzie to takie bardziej wesołe, intensywne i kolorowe.
Tak. Tak, planujemy właśnie grubo, e, polecić z samochodami.
Bardziej dynamiczne. Także zbliża się sezon wakacyjny, majówka, urlopy, więc zapraszamy Was do wypożyczania aut i kontaktu z chłopakami.
Zapraszam.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakiś ślad po sobie. Do zobaczenia.
Krzyżofretka.
Miejsce krzyży, ukrzyżowanie fretki? Nie.
Może mnie jeszcze nie krzyżujcie.